Cześć kochani, proszę bardzo, masapi nosi jajeczka. Ucieknie zaraz, ale no bardzo się cieszę. Wczoraj czy przedwczoraj nagrałem filmik, jak sobie siedziała gdzieś tam na filtrze samiczka dorosła, ale nie wiedziałem, że po tych ostatnich wylinkach, co widziałem w akwarium, że mam samicę, która nosi jajeczka. No ja się bardzo cieszę, ponieważ już się bałem, że te masapi mi padną do końca, że coś się stało, a okazuje się, że one się dosyć fajnie mają i no, będzie się działo. To akurat jest bardzo ciekawa krewetka w zachowaniu. Jeśli ktoś narzeka na kardynałki, że nie widać ruchu w akwarium, to ta wieczorem akurat szaleje. No, super sprawa. Bardzo fajna niespodzianka na 1 kwietnia 2020 roku. Dobra, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.